Witajcie. Dzisiaj parę słów wstępu na temat pola informacyjnego. Zainspirowała mnie do tego dzisiejsza sytuacja z poranka, kiedy myślałam bardzo intensywnie o jednej z moich przyjaciółek. Nie widziałyśmy się od dłuższego czasu, nie słyszałyśmy się od dłuższego czasu i dostałam od niej wiadomość, że chciałaby ze mną porozmawiać i się zdzwonić. Sytuacja, która miała miejsce, jest na pewno sytuacją, którą każdy z Was doświadczył wiele razy w swoim życiu, kiedy to myślicie o kimś intensywnie, bez wyraźnego powodu, o przyjacielu z lat szkolnych, o koleżance, którą nie widziałeś, nie widzieliście wiele lat. I nagle ta osoba w niewytłumaczalny sposób kontaktuje się z Wami. Jak to się dzieje? Czy jest to totalny przypadek, czy kryje się pod tym coś głębszego i jak najbardziej rzeczywistego? Otóż, moi drodzy, każdy z nas, oprócz tego, że posiada ciało fizyczne, oprócz tego, że składa się z poziomu biochemicznego, emocjonalnego, mentalnego, to jest również istotą, która składa się z płaszczyzny energetycznej i z płaszczyzny informacyjnej. I my jesteśmy w stanie, ponieważ dzięki wodzie, która nas wypełnia, czwartemu stanowi skupienia wody H trzy O dwa, my jesteśmy w stanie nawiązać połączenie z polem informacyjnym. Z tego pola informacyjnego, jak z takiego ogromnego serwera, którego często przyrównuję do iClouda, do chmury, my możemy pobierać informacje, ale możemy też tam te informacje wysyłać. Ja dzieciom, które do mnie przychodzą z rodzicami, zupełnie na początku, jak zaczęłam pracować z polem informacyjnym, w ten sposób właśnie tłumaczyłam, czym pole informacyjne jest. Ponieważ dzieci dzisiaj ogarniają lepiej niż dorośli tematy cyfrowe, to kiedyś wpadłam na taki pomysł, żeby wytłumaczyć im, że z polem informacyjnym to jest trochę tak jak z chmurą, z iCloudem, który każdy z nas, prawie każdy z nas, bo znam i takich, którzy nie mają telefonów komórkowych, yy, posiada. Czyli my umieszczamy gdzieś informacje, Na przykład zdjęcia, dokumenty. My nie widzimy tego miejsca, nie jesteśmy w stanie tej chmury dotknąć, ani tego iClouda, ale możemy w każdej chwili skorzystać z tego miejsca i pobrać z niego informacje. Po prostu zasiadamy do komputera, logujemy się i ściągamy potrzebne dla nas informacje. Zdarza się też, że my te informacje zmieniamy, usuwamy, wprowadzamy nowe. Natomiast mamy do nich dostęp i możemy też wysyłać nowe. I tak samo jest z polem informacyjnym. Pole informacyjne nie jest wymysłem naszych czasów, nie jest to dodatkowa apka, ani, jak to mówią moje dzieci, ani nie jest to dodatkowa technologiczna, technologiczny dodatkowy wymysł. Pole informacyjne jest fenomenem znanym w zasadzie od tysiącleci. Od tysiącleci, począwszy od plemiennych ludów przez tradycje wedyjskie, hinduskie, kiedy to w Bhagavad Gicie, świętej księdze hinduizmu, wspomina się właśnie pole informacyjne, tylko nie pod nazwą pola informacyjnego, ale pod nazwą Akasha. Albo Kroniki Akaszy, albo po prostu Akasha. Nawiązuje też do tego porównania z Akaszą słynny e, naukowiec, profesor e, Laszlo, e, pochodzenia węgierskiego, który wiele lat swojego życia i pracy badawczej poświęcił właśnie badaniu pola informacyjnego e, i bardzo często wspomina o księgach wedyjskich i o Akaszy, mówiąc o, mówiąc o polu, też nazywa to pole polem punktu zerowego, jak wielu też naukowców przed nim. Jest to pole, moi drodzy, które jest początkiem, końcem e, wszystkiego w tym polu informacyjnym, e, które nie jest oderwane gdzieś od nas, które nie, nie znajduje się gdzieś w dalekiej przestrzeni, tylko ono nas przenika. Przenika nas cały czas. Jest to po prostu inny wymiar naszej rzeczywistości. I w tym polu informacyjnym znajdują się Wszystkie informacje dotyczące naszej cywilizacji i ponoć nie tylko, dotyczące naszej przeszłości, dotyczące naszej teraźniejszości i dotyczące również tego, co się wydarzy. Jakkolwiek jest nam trudno to pojąć. Dlaczego jest to takie ważne, żebyśmy mieli świadomość tego pola? Otóż po pierwsze dlatego, że my korzystamy z niego codziennie, nie wiedząc o tym. Czyli tak jak wspomniana sytuacja z koleżanką, gdzie ona nosiła się z zamiarem od wczoraj, żeby zadzwonić do mnie, a w związku z tym, że mamy ze sobą duże połączenie emocjonalne, to ja tą wiadomość przejęłam, wyłapałam z pola i dzisiaj bardzo intensywnie od rana o niej myślałam. Przez synchroniczność, która również się zadziewa, której doświadczamy, zdarzenia synchroniczne, o której też o synchroniczności mówił Carl Gustav Jung, nazywając pole informacyjne kolektywną podświadomością. Zdarzenia synchroniczne to są takie zdarzenia, które pozornie są zdarzeniami przypadkowymi, natomiast jeżeli jesteśmy świadomi pola informacyjnego, to potrafimy połączyć te zdarzenia, które są pewnego rodzaju wskazówką bardzo często dla nas. I jak tylko my się otworzymy na te doświadczenia, to nagle się okazuje, że szukając na przykład odpowiedzi, my natrafiamy na, na książkę, która te odpowiedzi zawiera, albo natrafiamy na człowieka, który jest w stanie um, udzielić nam takiej odpowiedzi, bądź e, na szkolenie, czy doświadczamy jakiejś sytuacji, która, która tą odpowiedź przynosi. My możemy też z pola informacyjnego czerpać informacje w sposób naturalny i każdy z nas jest w stanie to zrobić. Potrzebujemy do tego wyciszenia, spokoju. Medytacja jest bardzo dobrą drogą do połączenia z polem informacyjnym. Głęboka modlitwa również jest doskonałą drogą do połączenia się z polem informacyjnym. I nie jest to coś, co jest niedostępne dla większości. Potrzeba tylko ciszy i kontaktu z samym sobą i regularnej praktyki. Ale my możemy również połączyć się z polem informacyjnym za pomocą terapeuty, który pracuje z urządzeniem radionicznym i który jest w stanie nawiązać takie połączenie z polem informacyjnym, ponieważ trzeba pamiętać, że każdy terapeuta jest przedłużeniem, odwrotnie, każde urządzenie jest przedłużeniem świadomości terapeuty czy lekarza, więc to połączenie z polem informacyjnym zawsze ma taką jakość, jaką osoba pracująca z tym urządzeniem jest w stanie swoją świadomością stworzyć. I myślę, że to na początek tyle. I tak więcej powiedziałam niż, niż planowałam, jak zwykle. Życzę Wam więc połączenia z polem, pamiętania o tym, że jesteśmy wielowymiarowymi istotami, jesteśmy holograficznymi istotami, nasze ciała są hologramami, czyli w każdej części naszego ciała, w każdej komórce, w każdym organie są informacje o całości. Tak jak nasza rzeczywistość jest rzeczywistością holograficzną, opartą na polu informacyjnym, gdzie w każdej części tej rzeczywistości jest zawarta informacja również o całości. Łączmy się z polem, pamiętajmy o tym, że mamy taką możliwość, korzystajmy z tego daru i rozwijajmy się z tą świadomością, ponieważ biorąc pod uwagę dzisiejsze czasy, które są niewątpliwie wyzwaniem dla naszej cywilizacji, świadomość tego, że my jesteśmy w stanie połączyć się z polem informacyjnym i pozyskać z niego wszelkie potrzebne nam informacje, jest dużym bogactwem i dużą wartością. I jeżeli wnosi to w moje życie tak wiele, to jestem przekonana, że może to wnieść również wiele wartości w życie każdego z Was. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.